osiemnastego marca w Żyrardowie. Już w drugiej walce będziesz boksował z Norbertem Dąbrowskim i powiedz, jak to się stało, że do tej walki dochodzi tak szybko, tak, tak mocnej walki i, i jak długo się, czy w ogóle zastanawiałeś, żeby tę walkę przyjąć?
Jak do tego doszło, to trzeba zapytać mojego promotora. Ja dostałem telefon z zapytaniem, powiedział mi promotor, że jest super walka do zrobienia, zapytałem z kim, powiedział, rzucił nazwisko Norbert Dąbrowski, zastanawiałem się jakieś trzy sekundy, powiedziałem biorę, no.
Mhm.
I tyle.
Znasz Norberta ze sparingów? Mieliście jakiś kontakt wcześniej?
Tak, była okazja kiedyś tam posparować parę rund, także, także co, coś tam o nim wiem.
Mhm. Nie wydaje ci się, że trochę za mocno, no jak na drugą walkę?
Od początku mówiłem, że celuję bardzo wysoko w boksie zawodowym, w boksie amatorskim jestem trochę, czuję się niespełniony, trochę z własnej winy i staram się to teraz nadrobić, więc, więc uważam, że, że taka walka z, z Norbertem na tym etapie to jest po prostu dobra weryfikacja i takie sprawdzenie tego, czy, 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 czy te moje, czy to moje celowanie w najwyższe laury w boksie zawodowym to, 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 to faktycznie można to planować, czy, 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 czy pozostawimy to w sferze marzeń.
Mhm. Z tego co wiem, to Norbert raczej chciał walki ośmiorundowej z tobą, no ale ze strony twojego promotora nie było na to zgody.
Yy, też o tym słyszałem. No, no gdyby, gdyby, gdyby padła propozycja walki ośmiorundowej, na pewno bym jej jeszcze nie przyjął ze względu na to, że, że tak na dobrą sprawę nie, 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 nie miałem takiego pełnego cyklu ośmiotygodniowego, chociażby pełnych treningów wytrzymałości siłowej, żeby, żeby, żeby się odpowiednio na te osiem rund przygotować. Natomiast, yy, natomiast mówię, promotor powiedział, że sześć rund, więc, więc się nie zastanawiałem, czuję się na to gotowy.
Mhm. No właśnie, powiedz mi, jak minął ten miesiąc od twojego debiutu na gali w Legionowie, bo tam pamiętamy, że poszło ci łatwo, wygrałeś szybko, przekonująco i potem był odpoczynek, czy od razu rozpocząłeś przygotowania pod Żyrardów?
To znaczy, tak jak powiedziałem, po, zaraz po walce, no, zrobiłem sobie dwa trzy dni luzu i wznowiłem treningi i tak trenujemy do dzisiaj, nie?
Mhm. Na coś szczególnie zwracałeś uwagę, jak już się dowiedziałeś, że boksujesz z Norbertem Dąbrowskim podczas tych przygotowań?
Yy, przede wszystkim tutaj z trenerem, no, taktyka pod, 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 pod odwrotną pozycję Mańkuta, yy, dobór, dobór jakiś tam yy, sparring partnerów, czy, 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 czy osób pod, pod jakąś wspólną technikę właśnie z odwrotnej pozycji. No a tak to dalej to samo, nie? Szlifowanie różnych technik i właśnie tutaj z trenerem pracujemy nad pewnymi akcjami, które, które wydaje nam się, że, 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 będą, że będą pasować pod Norberta.
Mhm. A jak ty ogólnie się czujesz w ringu z leworęcznymi?
Nigdy, nigdy nie miałem problemów jakoś z, z, z boksowaniem z mańkutami i myślę, że tym razem będzie podobnie.
Mhm. Jaki limit w ogóle jest w tej walce? Bo Norbert mówił, że przechodzi do półciężkiej, ty z kolei mówiłeś po ostatniej walce, że schodzisz do superśredniej, więc gdzie tam się spotkaliście?
Yy, chyba, chyba półciężka.
Półciężka chyba.
Zostajemy w półciężkiej, tak jest.
Czyli jakoś wa- wagi nie robisz, rozumiem, tak?
Nie, nie. Cały czas ta moja waga się, się utrzymuje w granicach osiemdziesięciu do siedemdziesięciu dziewięciu kilogramów. No i tak, i tak zostanie jeszcze do gali w Żyrardowie.
Mhm. Znasz na tyle dobrze Norberta, że nie potrzebujesz oglądać walk z jego udziałem zawodowych, czy to coś tam sobie patrzysz?
To znaczy ja, ja ogólnie, ja już mówiłem to przed, przed pierwszą walką, nie, nie lubię analizować swoich przeciwników, wolę, wolę to wszystko gdzieś tam później w ringu, bo, bo jednak kiedy analizuję swojego przeciwnika, w podświadomie wkrada mi się do głowy jakiś plan, a kiedy, a kiedy w ringu ten plan zaczyna nie wychodzić, to pojawiają się wątpliwości, a kiedy w ringu są wątpliwości, to, to dostaje się w łeb, krótko mówiąc.
Mhm. A do tej walki wychodzisz z taką myślą, że nie masz nic do stracenia, w razie co odpukać, jak, jak ci nie pójdzie, to to jest dopiero twoja druga walka, nic się wielkiego nie stanie?
Nie biorę, nie biorę kompletnie pod uwagę porażkę. Wiadomo, że za, za, zawsze to musi być gdzieś wkalkulowane w ryzyko, tym bardziej, że Norbert jest jednak klasowym zawodnikiem i z ogromnym doświadczeniem w porównaniu do mnie, jeżeli chodzi o ring zawodowy. Natomiast mówię, no jestem, jestem pewny swego, przepracowałem ostatnie parę tygodni, parę miesięcy dość mocno i, i, i boksersko czuję się od Norberta lepszy, więc myślę, że, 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 że wygram, no, krótko mówiąc.
Mhm, no to czujesz się lepszy, bo po prostu gdzieś ten twój potencjał, czujesz, że jest większy od jego bokserskiego potencjału, czy patrzysz sobie na jego ostatnie walki, chociażby na tą porażkę z Muraszkinem w ubiegłym roku i sobie myślisz, że on już ten najlepszy okres ma za sobą?
Mm. Ciężko mi tak powiedzieć, nie chcę nic Norbertowi ujmować, bo on jest bardzo dobrze wyszkolonym zawodnikiem technicznie i, i wiem, że też cały czas jest w treningu, nie brakuje mu żadnych, żadnych motorycznie, nie, nie ma tak naprawdę żadnych braków. Natomiast wydaje mi się, że, że, że jednak gdzieś tam drzemie we mnie ten potencjał na, na najwyższe laury światowe w boksie zawodowym i, i do tego dążę, no, tak jak powiedziałem, więc, więc, więc super by było, gdybym to zaprezentował w tej walce i nastawiam się oczywiście na ciężki pojedynek sześciorundowy, na, na, na ciężką batalię, ale, ale zwycięską mimo wszystko.